sixty-four Charlie, we got a ten ten on the corner of a hundred twenty-third Street and third Avenue. Suspect is wearing blue sweater, white jeans, black sneakers. He's a white male, about thirty-five, thirty-six, dark hair.
Kendrick Johnson urodził się dziesiątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Nastolatek mieszkał z rodziną w miejscowości Valdosta w stanie Georgia w U S A. Johnson był określany przez bliskich jako miły i spokojny chłopak. Jego wielką pasją był sport. Uprawiał kilka dyscyplin i w przyszłości marzył o karierze futbolisty. Niestety nie było mu dane zrealizować tego planu. jedenastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku ciało Kendricka zostało bowiem odkryte w szkole Lowndes High School, do której chodził. Na zwłoki natrafili uczniowie, którzy spojrzeli z góry na maty do ćwiczeń znajdujące się w sali gimnastycznej. Każda z nich miała prawie sto osiemdziesiąt centymetrów wysokości i dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości. Uwagę licealistów przykuła zawartość jednej z nich. Okazało się potem, że w środku znajdowało się ciało ich kolegi. Sekcja zwłok przeprowadzona przez G B I, Biuro Śledcze Georgia, wykazała, że Johnson zmarł z powodu asfiksji pozycyjnej. Mówiąc prościej, nastolatek udusił się w wyniku długotrwałego przebywania w pozycji uniemożliwiającej oddychanie. Uczniowie przyznali, że część z nich przechowywała buty i inne rzeczy wewnątrz zwiniętych mat, żeby nie płacić za szkolną szafkę. Okazało się też, że Johnson często korzystał z tej metody. W dodatku, gdy go znaleziono, miał na nogach jedynie skarpetki. Śledczy stwierdzili więc, że siedemnastolatek prawdopodobnie wpadł do środka maty podczas szukania butów, zaklinował się i zmarł, nie mogąc się wydostać. Gdy rozwinięto matę, okazało się bowiem, że jedna ręka była wyciągnięta ponad jego głową, druga natomiast przylegała równolegle do tułowia. Wyglądało to faktycznie tak, jakby próbował sięgnąć po buty. Śledztwo zostało więc szybko zakończone. W ciągu niespełna dwudziestu czterech godzin od jego rozpoczęcia uznano, że śmierć Kendricka była nieszczęśliwym wypadkiem.
Porucznik Straight Jones, który kierował dochodzeniem w biurze szeryfa hrabstwa Lowndes, stwierdził, że nie istniały wiarygodne przesłanki, że osoba trzecia mogła być zamieszana w tę sprawę. Rodzina zmarłego chłopaka zakwestionowała jednak to stanowisko. Bliscy byli przekonani, że śmierć Kendricka nie została potraktowana poważnie z powodów rasowych. Nastolatek był czarnoskóry, zaś wszyscy śledczy, którzy prowadzili śledztwo, biali. W Georgii w dwa tysiące trzynastym roku rasizm był dość powszechny. Adwokat rodziny, Chevenie King, stwierdził, że gdyby zmarły był biały, to śledztwo potoczyłoby się inaczej. Jedna sprawa to uprzedzenia, ale inną kwestią są ewidentne błędy czy zaniechania funkcjonariuszy. Zdaniem Johnsonów ciało chłopaka zostało po śmierci przeniesione, co potwierdził koroner hrabstwa Lowndes. Warto też dodać, że prawo stanowe Georgii nakazuje, aby osoba stwierdzająca zgon została powiadomiona natychmiast po odkryciu ciała. Koroner przyznał natomiast, że otrzymał taką informację dopiero sześć godzin później. Rodzice zmarłego zwrócili również uwagę na jeszcze jedną kwestię. Jeśli to był faktycznie wypadek, czemu nikt nie usłyszał krzyków ich syna o pomoc w szkole, która liczyła ponad trzy tysiące uczniów? Równie zastanawiająca była jeszcze jedna zagadka. Czarno-biały Adidas leżący na ziemi pod Kendrickiem, po którego to, jak przypuszczano, sięgał. Leżał w kałuży krwi, ale na samym bucie nie było po niej śladów. Na podłodze sali gimnastycznej znaleziono również bluzę z kapturem i parę pomarańczowo-czarnych butów sportowych. Ślady krwi były też widoczne na pobliskiej ścianie. Wykonano badanie krwi, które wykazały, że nie należała ona do Kendricka Johnsona. Śledczy poinformowali, że krew prawdopodobnie znajdowała się tam od dłuższego czasu. Co dziwne, policja nie zaklasyfikowała jednak wspomnianej bluzy i butów jako dowodu w sprawie. W ten sposób utracono możliwość uzyskania potencjalnie istotnych informacji. Należy też wspomnieć o jeszcze jednym zagadkowym szczególe. Po rozwinięciu maty z ciałem znaleziono parę obuwia sportowego, która znajdowała się w okolicach kolan chłopaka. Skąd wzięła się ta druga para i dlaczego znalazła się w tym miejscu? Zdesperowani rodzice siedemnastolatka przesłali mediom zdjęcie ich syna, gdy jego ciało przebywało w domu pogrzebowym. Fotografia wyjątkowo spuchniętej twarzy Kendricka wyglądała makabrycznie. Opinia publiczna była przerażona tym zdjęciem i zaczęła popierać Johnsonów w ich walce o poznanie prawdy.
ósmego maja dwa tysiące trzynastego roku sędzia zgodził się na ekshumację ciała nastolatka. Niezadowoleni z wyniku śledztwa bliscy zlecili dzięki temu przeprowadzenie niezależnej sekcji zwłok. piętnastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku, czyli około pięć miesięcy po śmierci chłopaka, przeprowadził ją William R. Anderson z Forensic Dimensions w Heathrow na Florydzie. Mężczyzna stwierdził, że odnalazł po prawej stronie szyi i tułowia ślady po uderzeniu tępym narzędziem. Sugerowało to, że śmierć nie nastąpiła w wyniku wypadku, lecz ingerencji innych osób. To jednak nie koniec dziwnych przypadków w tej sprawie. Niezależna sekcja zwłok wykazała, że ciało Johnsona zostało przed pogrzebem wypchane gazetami. Pracownicy domu pogrzebowego przyznali, że jest to powszechny proceder, do którego wykorzystuje się też czasem bawełnę lub trociny. W tej sytuacji działanie to wynikało z faktu, że zwłoki, które trafiły do nich po przeprowadzonej sekcji, nie posiadały organów wewnętrznych. Co ciekawe, agencja G B I twierdziła, że przekazała ciało ze wszystkimi organami. Inaczej twierdził jednak koroner, który powiedział, że narządy wewnętrzne były w takim stopniu rozkładu, że zostały usunięte. Johnsonowie pozwali dom pogrzebowy za niewłaściwe obchodzenie się z ciałem ich syna. Zarzucili, że zrobiono to po to, by ukryć prawdziwą przyczynę jego śmierci. Pozew został jednak oddalony. W każdym jednak razie narządy zostały utracone i nie mogły zostać zbadane podczas drugiej sekcji zwłok. W wyniku tych nowych dowodów prokurator Michael J. Moore ogłosił trzydziestego pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku formalną rewizję w sprawie śmierci zmarłego nastolatka. Johnsonowie mieli nadzieję na prowadzenie dochodzenia przez koronera, co rozpoczęłoby proces zmiany kwalifikacji śmierci ich syna z przypadkowej i wznowienie śledztwa. Prośba została jednak odrzucona, mimo że koroner Bill Watson początkowo wyraził brak zaufania do prowadzenia sprawy przez departament szeryfa. Amerykańskiej stacji telewizyjnej C N N udało się uzyskać dostęp do nagrań z monitoringu szkolnego z dnia, gdy zginął Kendrick. Po weryfikacji okazało się jednak, że na ich podstawie nie można jednoznacznie stwierdzić, co się wówczas wydarzyło. Obraz z kamery skierowanej na maty był nieostry. Urządzenie nie skupiało się też na śledzeniu tego jednego kluczowego punktu, lecz skakało z jednego miejsca na drugie. Monitoring zarejestrował Kendricka idącego w kierunku sali gimnastycznej. Istnieje też kilka sekund nagrania, na którym widać, jak chłopak ćwiczy. Nie ma jednak filmu, który pokazywałby, jak nastolatek wchodzi lub opuszcza pomieszczenie. Wiadomo natomiast, że nie pojawił się na kolejnych zajęciach.
Najbardziej zastanawiające jest jednak to, że brakowało godziny materiału przedstawiającego to, co działo się w sali gimnastycznej w czasie, gdy prawdopodobnie nastąpiła śmierć siedemnastolatka. To odkrycie jeszcze bardziej utwierdziło wielu w przekonaniu, że śmierć chłopaka nie była nieszczęśliwym wypadkiem. Na łamach serwisu ebony kropka com opublikowano kontrowersyjny artykuł dotyczący sprawy. Pojawiła się w nim teoria, że za śmierć Johnsona byli odpowiedzialni dwaj bracia. Motywem miał być konflikt między uczniami, który doprowadził do bójki, którą bracia i Johnson stoczyli ponad rok wcześniej. Choć nie podano nazwisk rzekomych sprawców, ich opisy mogły wskazywać na Briana i Brandona Bell. Rodzina zmarłego nastolatka oskarżyła również ojca braci, ówczesnego agenta F B I, o ukrywanie morderstwa. Mężczyzna miał ich zdaniem dopuścić się manipulacji wobec władzy szkoły i funkcjonariuszy prowadzących śledztwo. W dwa tysiące piętnastym roku Johnsonowie złożyli pozew cywilny przeciwko trzydziestu ośmiu osobom i instytucjom. W tym gronie znaleźli się między innymi koledzy z klasy ich syna, urzędnicy stanowi i federalni, agenci G B I, F B I oraz szkoła i laboratorium kryminalne. Rodzice twierdzili, że wspomniani wcześniej synowie agenta F B I zabili Johnsona i wykorzystali swoje koneksje, żeby ukryć ślady zbrodni. Bliscy Kendricka domagali się odszkodowania na łączną sumę stu milionów dolarów. Nie mieli jednak twardych dowodów na poparcie któregokolwiek z tych oskarżeń i musieli zrezygnować z pozwu. Sami zostali natomiast pozwani o zapłatę ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów z tytułu honorariów adwokackich i ponad milion dolarów za zniesławienie. Ostatecznie sędzia nakazał rodzicom Kendricka zapłatę prawie trzystu tysięcy dolarów za wynagrodzenie dla prawników reprezentujących bezpodstawnie oskarżonych. W czerwcu dwa tysiące szesnastego roku Departament Sprawiedliwości ogłosił, że w związku ze śmiercią Kendricka Johnsona nie zostaną postawione żadne zarzuty, biorąc pod uwagę, że nie ma wystarczających dowodów na poparcie federalnych zarzutów karnych. Sprawa została więc oficjalnie zakończona. Rodzice chłopaka nie poddali się jednak. W czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku ciało Kendricka zostało po raz drugi ekshumowane i przeprowadzono trzecią sekcję zwłok. Ustalenia z drugiej autopsji, że śmierć Johnsona nie nastąpiła w wyniku wypadku, zostały potwierdzone. Uznano, że przyczyną zgonu mogło być uderzenie w szyję tępym narzędziem, prawdopodobnie hantlem ważącym dwadzieścia kilogramów.
Rodzice Kendricka Johnsona mieli nadzieję, że wynik tej trzeciej autopsji wystarczy do ponownego otwarcia sprawy ich syna. Faktycznie nastąpiło to w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na chwilę obecną śledztwo jest nadal w toku. Mam nadzieję, że ostatecznie uda się poznać odpowiedź na pytanie, czy nastolatek zginął w wyniku wypadku, czy padł ofiarą przestępstwa. Moi drodzy, to wszystko na dziś w tej krótkiej, jakże zakręconej historii kryminalnej. Jeśli chcecie zobaczyć więcej zdjęć związanych z tą sprawą, to zachęcam Was do odwiedzenia strony niewyjaśnione zaginięcia kropka p l. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Tam znajdziecie nieco więcej fotografii rodziny, między innymi, czy też tych mat gimnastycznych, no i też grób nastolatka. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do usłyszenia w kolejnym odcinku na kanale Strefa Mroku.